Na wspólne oglądanie zaprasza polska hurtownia budowlana Polhouse. Twoja mrówka w UK.
Pepsi poleciała. Jest kot. To jest drugi kot, którego mamy. Gdzieś poleciała dalej. Słuchajcie. Dzień dobry. Wtorek. Wtoreczek. W Toruniu. Wyobrażacie sobie, że ja wczoraj o 9 wieczorem, nie, o wpół do dziewiątej wieczorem byłem jeszcze u Jamesa na tym mieszkaniu tam u góry, bo padała im woda przez ekstraktor do środka. Masakra. Myślałem, że to jest jakaś, wiecie, może nasz błąd gdzieś tam z Karolem, żeśmy podłączyli tą rurę nową, tą kratkę nową, może jakiś cudem woda gdzieś tam wlatywała. Ale nie, okazało się, że woda, dobrze, że pojechałem jak padał deszcz. Woda wlewała się z przepełnionej rynny, bo rynna w ogóle była pełna gówna. Tam po prostu, nie wiem, podobno był tam koleś od dachu, podobno patrzył, podobno sprawdzał, czy wszystko jest ok. Więc to jest na co chciałbym zwrócić uwagę. Wchodząc na drabinę, zobaczyłem, że po prostu rynna jest pełna, ale to pełna nie to wody, pełna po prostu takiego szlamu, piachu, błota. Woda nie odpływała z tej rynny nigdzie, zapadła się ta rynna w ogóle gdzieś tam akurat nad tym ekstraktorem, nad tym wyjściem z ekstraktora na zewnątrz, więc cała ta ściana była super mokra. Ktoś podłączył tak rynnę, przymocował ją pod krawędzią dachu. Ile ja mam tej benzyny, żebym nie stanął za chwilę? Pod krawędzią dachu, słuchajcie, tak zamontował tą rynnę, że woda nie skrapała się do rynny, tylko skrapała się na ten face, na ten plastikowy taki, wiecie, tą deskę, ten, nie wiem, ten profil, który osłania krawędź dachu. Woda wlewała się za to i wlewała się w ścianę, słuchajcie, do środka ściany. I co odkryłem wczoraj podczas deszczu? Że całe te gówno, które w ogóle jest mokre dołem, to nie jest tylko przyczyna, że ciągnie od dołu, tylko że za każdym razem, jak pada deszcz, na tej stronie budynku, wyobraźcie sobie, czy ja tu jestem jeszcze, czy mi się kamera wyłączyła? Jest.
Czyli za każdym razem jak popada deszcz, woda wlewa się w ścianę. Trochę, wiecie, to nie chodzi o to, że tam jest jakiś prysznic, ale trochę, po trochu wlewa się w ścianę, ze względu na to, że brakuje tej takiej wywiniętej membrany lub innej powłoki, która pozwoliłaby tej wodzie spod dachówki skraplać się bezpośrednio w rynnę. Tego nie ma, to po prostu zniknęło z biegiem czasu, zostało zjedzone, zutylizowane przez powietrze. Cały ten joist tam pod tą dachówką był mokry, więc z jakiegoś powodu był mokry, więc co, podniosłem dachówki, patrzę, a tam wszystko jest mokre, słuchajcie, nie? No katastrofa, czyli za każdym razem jak pada deszcz, to woda wali w ścianę. Zalewała oczywiście ten ekstraktor. Przy okazji tego ekstraktoru okazało się, że odkryłem ten problem. Włożyłem tam na razie tylko dwa worki, tak, żeby... Czy ja tędy się przecisnę, panie majster? Chyba. Tak stanął. Na centymetry, na milimetry. Więc włożyłem tam dwa worki, oczyściłem tą rynnę, oczyściłem całą ścianę, bo wyobrażacie sobie podczas deszczu czyścić taką rynnę, no to miałem po prostu całą ścianę brudną jak skurczybyk, bo to wszystko było zachlapane. Oblałem to z wiaderka, wchodząc na drabinę co 2 metry, aby to wszystko wyczyścić. Nie wiem, czy to pomogło, czy nie. Dzisiaj zatelefonuję, zapytam się, czy dalej kapało, czy już przestało kapać, bo jeżeli przestało kapać, to znaczy, że odkryłem całe dziadostwo, nie? Wow! O 10 w nocy wróciłem do domu. Cały przemoknięty. Cały przemoknięty, naprawdę. Słuchajcie, dość. Ten dom... Pomogłem temu klientowi oczywiście, bo ja nie umiem odmówić. Jeżeli się coś takiego dzieje, no to nie zostawię człowieka i powiem, a radź sobie sam. Tylko jeżeli miałem taką możliwość, to po prostu pojechałem i spróbowałem pomóc. Zobaczymy tylko teraz, czy to działa, nie?
We have opportunities, as today,
Dom wariatów, słuchajcie. Dom wariatów. Ja wracam teraz do...
the
Wracam. Zaczynamy dzisiaj dzień. Musimy dokupić trochę piachu, więc nie wiem, czy wrzucą mi jumbo baga na tył, bo ten jumbo bag to jest tona.
festival. There's lots going on
Na Mercedesa może by się to udało wrzucić. Nie próbowaliśmy go tak ładować. Czy próbowaliśmy już? Nie pamiętam. Co my ładowaliśmy już na niego?
got some good local amateur welders.
Coś ładowaliśmy. Ale ile to było? Kto to pamięta? Więc jakby wrzucili nam jumbo baga, to jest najtańsza opcja. Miałbym wtedy worek piachu, który nam jest tak mniej więcej potrzebny. No i trochę cementu, nie? Także za chwilę wyjeżdżamy na wycieczkę, słuchajcie, do Coversa najprawdopodobniej, bo jest najbliżej. Muszę zatankować, bo mi się rezerwa zapaliła. Poza tym rozkminiamy, co z wakacjami. Co tu robić, gdzie jechać, jak spędzić 2 tygodnie w sierpniu. Cały czas nie potrafimy podjąć decyzji ze względu na te wszystkie różne Zesrane restrykcje, no po prostu jakiś koszmar, nie? Koszmar, po prostu zwyczajny koszmar. Masakra. Nie chce mi się już tego komentować, jestem po prostu zły i sfrustrowany i w ogóle i zmęczony, jak tylko zaczynam o tym myśleć, bo to planowanie wakacji to się robi takie po prostu oporne i ciężkie, że nie wiem, czy się w ogóle nie zamknę na 2 tygodnie w domu i udam, że mam wakacje, nie? Nie chce mi się. Dobrze. Dzisiaj jest wtorek, słuchajcie, mamy coraz mniej czasu na skończenie tego projektu, więc każdy dzień jest dla nas ważny. Będziemy dociskać ile się da. Dzisiaj w planach jest, aby zacząć ten decking, a może nawet już w dużej części położyć. Wylejemy sobie ten beton. Tam nie drga tak bardzo ta konstrukcja. Tam było dobrze podbite. Te skrzynki są tylko po to, aby supportować to po prostu, co żeśmy zrobili. Główne te elementy zostały wczoraj wylane, także spoko, mamy to z głowy. No i dzisiaj plan jest taki, że będziemy to przykręcać. Na pewno coś tam przykręcimy, obiecuję. Poza tym jutro jest plan, aby zacząć już na ostro jechać z tym claddingiem. Najprawdopodobniej ja będę robił cladding z Karolem, a Jacek będzie już szalał w środku. Może nawet już dzisiaj Jacek będzie w środku szalał. Także, o, pani, nie wyskakuj mi tutaj. Że zobaczycie sami, dzień będzie planowany w trakcie, bo to wszystko na okrągło, ciągle dookoła też pogody, dookoła zmian z projektem, które były, no, normalna sprawa tak naprawdę. Nienormalna sprawa jest taka, że boiler przez klienta nie został zamówiony przez cały projekt. Wyczekiwał do ostatniego momentu. Takie rzeczy mnie rozbrajają po prostu, nie? Jakby ten boiler nie mógł czekać w garażu. I teraz chcielibyśmy go podłączyć, chcielibyśmy go przetestować, wiecie. Tak, aby to wszystko hulało tak jak trzeba, nie? Wyciąć dookoła rury, nawet ten cladding, który będziemy robić. Łatwiej by było dookoła rury go sobie już przyciąć, niż później wycinać dziurę. Nie ma boilera, nie ma transformatora. Także takie rzeczy mnie rozbrajają po prostu, no ale już też nad tym nie zapanuję. To już jest wina klienta, więc jeżeli nie doprowadzi tego boilera na czas, no to ja będę sobie go tam podłączał kiedyś. Zobaczymy teraz, kiedy przyjedzie, jak przyjedzie, skąd on w ogóle jedzie. Mówili, że będzie, no, że będzie za 2 tygodnie, ale te 2 tygodnie to już mijają. Mam nadzieję, że się pojawi w tym tygodniu. Zobaczymy. Dobra, to jest tyle. Poza tym skupiamy się na kończeniu budy. Każdy dzień tak naprawdę będzie bardzo produktywny i będzie widać dosyć sporo efektów, nie?
Lecimy z tym, słuchajcie, wtorek, trzeba czas zacząć. Let's go. Hej. Nad basenem. Ja. <laughs> Słuchajcie, dobra. Czyli co, beton nam podłapał, spadki porobiłem na zewnątrz. Tak gdyby woda się zbierała gdzieś tam w tej powierzchni, choć nie powinna, bo tu będzie stało jacuzzi. To wszystko jest z minimalnym spadkiem, tak i tak. Więc od domu, tutaj joisty zostały zatopione wczoraj. Oczyścimy to. Joisty są po to, żebyśmy mogli mieć docelowo miejsca do przykręcania tego deckingu. Tutaj już chłopaki poogarniali, powynosili rzeczy. Jacy wpada do środka, zacznie za chwilę docierać. Tutaj skrzynki zostają do zalania. Cement mamy ogólnie, więc ja jadę po trochę piachu. Cały worek będzie za dużo, nie Karol?
Tak będzie, to jest 6 betoniarek, to mamy 20 worków. 20 worków to jest 400 kilo.
Pół wora, nie? Potrzebujemy, bo cały to co my zrobimy z nim? Dobra, także wiesz co, ja dokupię te białe, czarne coś. Tutaj, to się jeszcze rozłoży, wiesz? Dobra? Dobra. Ja lecę po piach i lecę po odkurzacz. Let's go. Dobra, słuchajcie. Czyli wyliczyliśmy, że brakuje nam 8 betoniarek. W zależności od wielkości worka piasku.
Jak przywiezie tutaj transportem, czy jak?
Ja przywiozę worki. Mhm.
Czyli nie przystawiam auta.
Nie, jest ok. Także ja lecę po piach i pierwsze co muszę zatankować jeszcze. Pierwsze zatankuję, drugie przywiozę najpierw odkurzacz dla Jaca, żeby tam nie zasyfić wszystkiego dookoła.
Sven Thomas
I tyle. Jedziemy z tym, słuchajcie, plan dzisiaj będzie dobry, bo we dwójkę będziemy działać z deckingiem, a Jacek najprawdopodobniej wszystko przytrze i przemaluje. Także dużo się buda zmieni. Lecimy z tym. Ej, mam prezenty dla Jacka. Żeby Jacek nie pracował zbyt ciężko, to wziąłem mu odkurzacz i wziąłem mu żyrafę. Ale nie wiem, czy on pracował żyrafą wcześniej. Ua! A żyrafy mamy i to trzy. Jedną mamy jakąś tam starą, ale działa. Drugą mamy Evolution. Kupiliśmy tani egzemplarz, powiem wam, ale swoją robotę robi i do przycierania nie potrzeba niczego innego. Taki sam talerz, jeżeli chodzi o papier, to nie ma co wydziwiać. Ważne są umiejętności osoby, która używa danego sprzętu. Więc mam nadzieję, że Jacek sobie z tym poradzi. A jak nie, to dostanie za chwilę jakiś instruktaż, żeby mu było łatwiej. Bo ręcznie przycierać to nie jest wcale fajne. Po to ludzie wymyślają maszyny, żeby było łatwiej wykonać daną pracę.
Jacy, mam dla ciebie prezenty. Mikołaj przyszedł. Bardzo, zobacz, byłeś grzeczny w tym roku. Proszę. Ta maszyna już jest sprawdzona, za chwilę ci pokażę, jak to lata, dobra? Albo Karol, bo on najwięcej na niej latał.
Tak? O, i tu właśnie go trzeba było.
<laughs> Let's go. Ej, hello. Jestem na kowersie, słuchajcie. Także zastanawiam się, czy wziąć ten worek duży, czy wziąć po prostu małe worki. Zaraz się dowiem, w jakiej cenie są te małe woreczki, czy jest duża różnica, bo jeżeli nie będzie dużej różnicy, to po co mi tyle piachu, a z drugiej... W sumie my już więcej piachu nigdzie chyba nie będziemy potrzebować. Czy oni coś tu mają? Jaka tu cisza jest i spokój. Co tu się dzieje? Joisty są. A cement jest? No zobaczymy. Czy jest cement? No, cementu nie brakuje. Dobra. Czyli cemencik jest, a piachu? A piach w workach, czy tylko jumbo bags? Zaraz się dowiem, słuchajcie. Słuchajcie, dobra, zdecydowałem, że biorę ten duży worek, bo małe worki są po 25 kilo. 8 betoniarek, 4 worki na betoniarkę, czyli wychodzi 800 kilo, tak? Dobrze mówię? Dobrze. U, cholero, jedna. Trzeba zrobić miejsce. Więc dobra, w worku jest 100 kilo więcej. Ale za worek w piaskach, ja pierdolę, piasek w workach tych małych płacę przynajmniej 30 do 40% więcej. Nie opłaca się. Także biorę te 100 kg więcej, że się gdzieś rozsypie. Let's go. Ej, ubaski. Dobra, słuchajcie, pokażę wam, bo mam worek na samochodzie. I jeszcze kilka worków. 5 woreczków cementu. Bateria widzę, że słabiutka. A w środku jumbo. Karol! Zobaczcie. Karol! Weź ten worek piachu, ja wezmę worek cementu. Jedziemy z tym, nie?
A cały wziąłeś. A nie było w tych?
Nie dasz rady. Wyciągniesz go, nie?
No, ten to wyciągnę, nie? I co dalej?
Zobaczcie, ile mnie nie było tylko, a pomieszczenie jest dotarte. I ja sobie tutaj kończę. A ręcznie to wiecie, co można zrobić. <laughs> Trąbi, trąbi! Musiałem wstać od stołu, nie wiedziałem, co się dzieje. Oni przyjechali do naszego pięknego kibelka, aby go umyć. O, ale hałas. Przerwa, przerwa, przerwa. Mamy wszystko już wylane. Tam, tam, tam. Mamy tutaj takie, wiecie, supporty porobione z betonu, bo to było wcześniej popodbijane, czyli tu, tu i tam, także wszystko teraz jest solidnie. Reszta jest przykręcona, więc jest bardzo, bardzo solidnie. Ten joist, który tutaj poszedł, też usztywnił całą konstrukcję. Tą wylewkę, którą tu robiliśmy betonową, ze spadkiem w tą stronę, ze spadkiem w tą stronę. Sprawdzałem, teraz fajnie woda właśnie odchodzi, także cudo, proszę Państwa, cudo. Robimy przerwę, a po przerwie zaczynamy kłaść decking. Jedziemy z tym, let's go. Słuchajcie, tak to zaczyna wyglądać. Na razie ich nie przykręcamy, tylko wrzucamy sobie klipsy, które idą pomiędzy, aby złapać jakąś tam wartość, wiecie, najlepszą według tych desek, bo one są trochę bananowe. Więc postaramy się je zrobić w miarę prosto, choć nie wygląda źle. Tam jedna deska, ale to ona jest niedosunięta. Poza tym wygląda, że linie idą w miarę, w miarę. Tutaj później już będzie stało jacuzzi, więc totalnie nie będzie widać. Tam to też nie będzie widać. Tutaj też nie będzie widać, bo to będzie tylko ten odcinek tak naprawdę. Najgorsza to jest ta najdłuższa odległość, nie? Także Jacek już maluje, my kładziemy, lecimy, ale dobrze idzie, słuchajcie, bo to nie wiem, pół godziny położyliśmy tak naprawdę, także sporo, sporo będziemy mieli położone, nie do końca dnia.
Później sobie człowiek uświadomi, jakby taki Konrad przykładowo zabił, czy co, nie? Zaczepił. I by nikt nie wiedział, nie?
Jedziemy z tym. No właśnie. Hej. Update. Także mamy tą dużą część, słuchajcie, deckingu zrobioną. Ona już jest poprzykręcana tak jak ma być, leży, już jej nikt stąd zabierać nie będzie. Jutro dokończymy sobie to, wrzucimy to. Oczywiście trochę nie w kącie idzie basen do budynku, ale tym się nikt nie martwi, ponieważ my stawialiśmy w miejsce starego, a jak ten basen wychodzi, to już tam mnie nie obchodzi. Także delikatnie, lekko ze skosa wychodzi. Ale życie. To już jest życie. Chodzi ważne, żeby przy budynku było ładnie, wszystko w kącie, to jest najważniejsze. Więc dokończymy sobie tamten kawałek, ten kawałek i myślę, że spokojnie powinniśmy znaleźć czas na wrzucanie batonów tutaj dookoła i listew.
My zdecydowanie zmieniamy środek transportu ze statku na hulajnogę elektryczną, bo właśnie hulajnóg elektrycznych dotyczyło nasze konkursowe pytanie.
Jacy przytarł dzisiaj wszystko w środku, w tych pomieszczeniach tutaj.
Przy telefonie pani Joanna.
Także wszyściutko, zobaczcie, jest pomalowane. Użyliśmy dzisiaj atlasa, trochę wody, trochę unigruntu, jako pierwsza podkładowa, ale to jest teraz tak biało, powiem wam szczerze, że sufit dostanie jutro kołta i będzie koniec.
Szok. Że takie rzeczy, tutaj też mamy już pomalowane. Szok. Farba jest po prostu boska, nie? Ten atlas jest naprawdę, naprawdę dobry. Także tyle, jeżeli chodzi o... Tutaj coś poprawiane chyba, ja coś... Albo ominął na suficie. Będę musiał mu to pokazać. Dobrze, to jest pomalowane. Także ogólnie mamy wtorek, jesteśmy dosyć daleko. W środę na pewno skończymy sobie decking i coś tam porobimy. Musimy dowiedzieć się, co dokładnie dzieje się ze ścianami, bo Jacy ma tam ogólnie do przytarcia sufit. Także prawdopodobnie to przytrze i przemaluję wszystko na drugi raz. Będziemy mieli biało. Jeżeli wpadną jakieś kolory, no to już klient niech decyduje sobie później o kolorach, tak? My zaczniemy myśleć o podłodze, czyli czwartek podłoga. Sporo się jeszcze wydarzy w tym tygodniu. Także my zamykamy ten kram, sprzątamy. Dziękujemy bardzo Państwu. Ja wracam do domu. Jeszcze muszę jechać na wycenę o 5:45. Także, ale muszę, bo jest dosyć fajna wycena. Dam Wam update jutro. Także trzymajcie się. Miłego wieczoru. Do zobaczenia w środę. Cześć.